Cześć, tu Zorza, witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z Fields of Mistria. W ostatnim odcinku zebraliśmy dosyć materiałów z miedzi, żeby móc wyrobić sobie już kompletny set. Także dzisiaj pójdziemy go wyprodukować. Jak widzicie, jest dosyć ładna pogoda, a nam wyrosły tutaj pierwsze warzywka. No możemy oddać. Co prawda na razie chyba wychodzi na to, że tylko ogórek do muzeum. No dobra. Nie w tę stronę, ej. Dobra, sprzedajmy te nasze towary, które udało nam się zebrać, czyli te gacie. I może latarnię? Czy ja latarnię mam? Dobra, oddajmy tę różową kulkę. Sojowy? Niech sobie będzie, bo on podobno jest potrzebny w jakichś tam recepturach. Ale no, to jedzonko też możemy tutaj sprzedać. Niech będzie. Patrzcie, z shiftem można sobie po prostu przenieść łatwo te nasze rzeczy. Taki szybszy sposób, który też podpowiedziała mi jedna osoba, która nas obserwuje. Pozdrawiam Lenkę. I po prostu robimy to z lewym przyciskiem myszy i z shiftem. A ja paprałam się po prostu pojedynczo. Słuchajcie, nie wiem, gdzie mogę postawić jeszcze w jednym miejscu jakoś tą lampę, żeby po prostu ona się nie zmarnowała. Może gdzieś tu? Nie, chyba nie. Dobra, może po prostu ją sprzedamy. Ile ona kosztuje? 90. Dobra, niech będzie. A tu ustawmy jakąś, nie wiem, drugą skrzynkę. Na razie mam bałagan ze skrzynkami, nie patrzcie na to naprawdę zupełnie. Jak tam nasze kurczaczki? Sprawdźmy. Ej, nie, to nie ma być tak, to ma być tak. No. Dobra, i tutaj wyłóżmy im jedzenie, żebym później nie zapomniała. I zawołajmy naszą krówkę. Dużą krówkę. Patrzcie, jaka gruba.
Mamy mleko. Dzisiaj chyba zrobimy pierwszy jakiś serek. Nie wiem, po co ja to zawsze zabieram. Słuchajcie, to jest siła przyzwyczajenia. No, nic z tym nie poradzicie, nie ma co z tym walczyć. Dobra, zajrzyjmy do młyna. I tak jak mówiłam, wyprodukujemy może pierwsze masło czy pierwszy ser. 90-90 możemy sprzedać, więc okej. Tu zrobimy 2 razy majonez i ser. Na razie tylko jeden. No ale dobry jeden. Oki. I idziemy, tak jak zapowiedziałam, wyprodukować sobie nowy set. Już będzie wtedy prawdopodobnie kompletny, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak. Więc fajnie. 10 sztuk. Tada, wbiliśmy level. A nawet 2. Forsy. O, już myślałam, że 3. Za dużo bym chciała. Dobra, o ile dobrze pamiętam, brakował nam pasek. Albo to jest pierścień, słuchajcie. Więc niech będzie. I sprawdźmy, bo wydaje mi się, że już teraz tylko będzie nam brakował hełm. Tak. Patrzcie, udało nam się wyprodukować zbroję, która ma dodatek do zdrowia plus 4. Fajnie. Patrzcie, mamy cały miedziany set, super, udało nam się również uzyskać 7 punktów obrony. Mamy też wszystkie miedziane narzędzia, więc możemy zacząć działać z kolejnym biomem. Nie mogę się doczekać. Myślę, że zrobimy to od razu. Jeszcze sprawdzimy, co nam tutaj brakuje w skrzynce.
Drewno, żelazo i kamienie. Sprzedajmy te nasze graty i wyruszmy do żelaznego biomu w kopalni. Fajnie, zrobiło nam się troszeczkę luźniej tutaj w inwentory naszym. Idziemy szybciutko. Tu jakaś pszczoła i motylek. Ja je chyba już miałam. Po drodze odwiedzimy muzeum. I idziemy szybciutko do kopalni. Już nie mogę się doczekać. Schodzimy. Patrzcie teraz na mnie. Ja tu wam pokażę. Oby. <laughs> No, trzeba się trochę nauczyć z nimi walczyć po nowemu jakby, ale wypada z nich więcej monetek. Nie! Normalnie zaraz zginę od tego rażenia prądem. O, muszę dwa razy uderzyć moim miedzianym młotkiem, żeby rozbić tutaj skałę. Jak zwykle, po prostu słuchajcie, dostaję nie wiadomo ile, ale na szczęście jest to tym razem... On strzela podwójnie. Na szczęście jest to tym razem trochę mniej obrażeń, ponieważ no zadaje mi 5 sztuk robaczek. Tego nie mam. Sea crab. Czyli właśnie stanowiłoby to, że jakaś to jest taka wodna część kopalni. Skoro to takie morskie, tutaj takie wodorosty. No fajnie, fajnie. Lubię odkrywać nowe rzeczy. Tu jakaś koralowa ta... Boże, jak to się nazywa? Modliszka. Rozbijemy ten kamyczek, bo przy okazji ich tak oddamy do... Patrzcie, ile żelaza!
O. Fajnie, fajnie. A co tam jest? Jakaś roślinka? Tak. Słuchajcie, będziemy mieli naprawdę sporo do oddania tutaj do muzeum. Fajnie, fajnie. I tam jest jakaś skrzynka. Na każdym jakby poziomie widzę, że te mopki mają troszeczkę jakby więcej tych umiejętności, zmieniają też kolory trochę te mopki. No na przykład ten grzyb, nie wiem jak to nazwać, jakąś wodę taką rozlewa, żebym... O, mało nie zginęłam. Żebym po prostu się do niej przykleiła, czy żeby mnie to spowolniło. Tak to przynajmniej wygląda. No dobra, i teraz szukamy zejścia niżej. Nawet sporo wypada tego żelaza z tych kamyczków, muszę powiedzieć. A co to jest? Co to jest? Może to muszę pokonać wszystkie mobki, żeby to się otworzyło, słuchajcie. Jeju, zaraz zginę, słuchajcie. Muszę chyba zastosować czar. Dobrze, że jest taka możliwość. Nie za bardzo wiem, do czego służy ta klapka. A, tu jest dźwignia, słuchajcie. Co z tego, że on zadaje 5, jak dwa razy we mnie strzela. Mocny jest. Patrzcie, i teraz przełączyłam ją. I powinno... Tak, zobaczcie, otworzyło nam się przejście. Na razie ja odejdę od tej latarni. Spadaj. Muszę tu zabrać materiały. Na razie <laughs> muszę powiedzieć, że dostaję wciry po prostu od tych wszystkich mobków tutaj. Straszne. Bym chciała tego nietoperza do domu. <laughs> Jest przesłodki. No odejdź, odejdź, odejdź.
Czy jest coś, co ja mam nieprzydatnego? Nie wiem, no w sumie trochę drewna. O. Dobra, i musimy teraz znaleźć zejście. Chyba nie uda nam się zejść do 5. poziomu, co? W sensie do 25, żeby odblokować zejście na dół. Chyba jestem po prostu na to jeszcze... A, kurde, no przecież ja mam zejście. Jeju, ale za mnie czasem jest naprawdę, słuchajcie... Dawaj, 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 dawaj. I wypadło jakieś krzesełko. Dużo mebli mi wypadło. Proszę zejście. Dobra, chyba słuchajcie, nie możemy już czekać dłużej. Musimy się wrócić niestety do domu, ale fajnie było. Biegiem. Nie wiem, czy to zdążę. Może słuchajcie, w drodze się z wami już od razu pożegnam. Mam nadzieję, że następnym razem uda nam się, nie wiem, zebrać więcej tego żelaza. I może zrobimy jakieś tam części zbroi, broni. Muszę też odblokować specjalizację, która spowoduje, że będzie tam wyskakiwać jakaś większa ilość tych punktów dodatkowych na broni i zbroi i dzięki temu po prostu uzyskamy ten jakby przywilej lepszej obrony bądź lepszego ataku. Dobra, fajnie, dziękuję Wam za spędzony dzień. Kurki, krówki niech zostaną na dworzu, a Wam super życzę miłego dnia. Pa!